Skolim poszukuje przewracających się pod jego domem włamywaczy. Leosia publikuje kolejny diss na Fagatę, a Krzysiek Stanowski odpowiada Konopskiemu, twierdząc, że jest atakowany, bo stał się niewygodnym medium. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja jestem Gimper i będę twoim przewodnikiem, dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w internecie, to sobie zasubskrybuj. Dzieje się w sieci sporo, moja robota jest taka, żeby to dla was uporządkować i podać w takiej formie przyswajalnej. I można powiedzieć, że jest to analogiczna sytuacja do zakładania własnej firmy. Bardzo dużo trzeba ogarnąć i natłok informacji, szczególnie dla młodych ludzi, potrafi być przerażający. Natomiast nic się, drogi widzu, nie martw, bo partner dzisiejszego odcinka, czyli inFakt, będzie twoim przewodnikiem. Od dziś nie trzeba sobie radzić kompletnie samemu, bo inFakt wam pomoże, a jest to nowoczesna aplikacja i księgowość w jednym. I dzięki Infaktowi prowadzenie firmy staje się naprawdę prostsze i mniej stresujące. W Infakcie możesz wystawiać faktury, rozliczać podatki i mieć swojego osobistego księgowego zawsze pod ręką. Dzięki ich pomocy założysz swoją działalność w 15 minut za 0 zł i to bez wychodzenia z domu, a później wszystko masz w jednym miejscu. Faktury, ZUS, podatki. No i nie będziesz musiał o niczym pamiętać, bo aplikacja sama opłaci podatki za ciebie i jeszcze cię o tym powiadomi. To, co w moich oczach szczególnie wyróżnia inFakt, to fakt, że jest to największe biuro rachunkowe w Polsce i w połączeniu technologii z realnym wsparciem ludzi macie dostępnych ponad 800 sprawdzonych księgowych, którzy pomagają Wam na każdym etapie. Natomiast to, co jest istotne, to fakt, że inFakt przy okazji dba o Waszą edukację, dostarczając wiele materiałów wideo w zakresie księgowości i prowadzenia firmy. A do tego mają sporego bloga, webinary i Q&A z doradcą podatkowym i ekspertami. Także jeżeli myśleliście nad założeniem działalności w nadchodzącym roku, albo jeszcze w tym, kto to wie, i chcielibyście zdjąć z siebie stres, sprawdźcie inFakt. I uwaga, link, z którym dostaniecie 100 zł rabatu na pierwszą płatność w Infakcie, oczywiście znajdziecie na samej górze opisu. Także zapraszam, a my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od bardzo personalnie dla mnie istotnej informacji, bowiem uwaga, influencer, który według jurorów Tańca z Gwiazdami wcale nie tańczy najlepiej, wygrał finał. Tak jest, moi drodzy, w starciu z Joanną Mazur Tomasz Gimper Działowy nie był tym influencerem. Ja <laughs> niestety zająłem zaszczytne drugie miejsce, ale od tego czasu minęło wiele lat, czasy się zmieniają i scenariusz, który swego czasu marzył się hajsownikom, spełnił się za sprawą Bagiego z ekipy Dress Code. Influencer cały program przeszedł na bardzo dużym hypie, mocno był propsowany przez ludzi, przez swoją widownię, a także przez osoby ogólnie oglądające ten program i do tego stopnia widownia go wspierała, że jak Julka Żugaj pozwoliła sobie skrytykować jedno z jego wystąpień, sugerując, że nie przykładał się do treningów, to w odpowiedzi jej materiał na YouTubie dostał prawie połowę łap w dół i dużo bardzo nieprzyjemnych komentarzy. Julce Żugaj dostało się co niemiara, krytykę ma w komentarzach, pod filmem, na Twitterze, na TikToku, jeszcze jakieś montaże z nią robią i ogólnie nie są ludzie dla niej szczególnie mili, tak jak dla jurorów, którzy to jak zobaczyli wyniki finału, to zrobili nieciekawe miny. Jest nawet jeden taki szocik, jak się odwracają do publiczności, bardzo niezadowoleni, że jedna z par odpada. Jak się można domyślić, no liczyli, że tą parą, która odpadnie, no to będzie Bagi i Magdalena Tarnowska, z którą tańczył. Tak się nie wydarzyło. Zamiast tego influencer program wygrał, a jurorzy w wywiadach po programie wyrazili jednogłośną opinię.
Ogólny werdykt nie zgadza się z moimi opiniami tanecznymi.
Wiem, co robi internet i jaką jest siłą przemożną.
Wasz ten program opiera się na popularności.
Pamiętam, jak ja w ogóle wchodziłem do finału, to też jurorzy mieli nietęgie miny, nawet miałem ich kiedyś na zdjęciu w tle, na Facebooku ustawionych, tak się ładnie na mnie popatrzyli. A później to też się działo, bo jak Asia Mazur, no Polsat ogłosił, że jednak wygrała, to ludzie tak nie dowierzali, że musieli publikować oficjalne wyniki, ile głosów tam na kogo spłynęło SMS-ami, a to i tak niektórym nie wystarczało i dalej pisali, że być może była to ustawka. Tym razem jednak koszmar jurorów się ziścił i wygrał Bagi, za co ogromny szacun, a podwójny za to, że 200 tysięcy złotych, które to jest główną nagrodą, przekazał w całości na fundację wspierającą dzieci z zespołem Downa. Także chciałem powiedzieć, że bardzo ładnie i szacuneczek. W sumie jak się spojrzy na Wikipedię Tańca z Gwiazdami, to od kilku edycji coraz częściej influencerzy wygrywają. Parę edycji temu zwyciężył Damian Kordas, w poprzedniej Marysia Jeleniewska, która też jest tiktokerką. Także trzeba przyznać, że w telewizji ciekawe czasy nastały. Skończyły się natomiast już jakiś czas temu czasy, w których to mógłbym siebie nazwać młodzieżą. Może jakbym się uparł, to te moje 31 lat bym mógł gdzieś zaliczyć do grupy młodych dorosłych. Jeszcze choć trochę. Taką mam nadzieję, przynajmniej staram się siebie oszukiwać. A takim całkiem fajnym wyznacznikiem odnośnie tego, jak starzeje się nasze słownictwo, jest plebiscyt młodzieżowego słowa roku. Jeżeli więcej niż połowy nie kojarzycie spośród tych nominowanych, to nie mam dla Was najlepszych wiadomości. Warto śledzić i warto być na bieżąco, żeby nie zostać starym dziadem. A mówimy o tym oczywiście dlatego, że zostali ogłoszeni kolejni pretendenci do wygranej. W zeszłym roku zwycięskie okazało się słowo Sigma i ogłosiła to Magda Gessler. Nie wiem dlaczego ona, ale tak jakoś wyszło. A w tym roku w plebiscycie wytypowano taką oto finałową piętnastkę. 6-7, Brainrot, Bro, For Real, Freaky, Goat, Klasa, Lowkey, Okpa, Skibidi, Slay, Szacun, Szponcić, Tuf, Twin. Mnie osobiście Okpa pokonało, to znaczy nie skumałem tego za pierwszym razem w ogóle, o co chodzi. Sporo osób zwraca uwagę, że takie zwroty jak szacun, szponcić albo klasa to nie są jakieś neologizmy, tylko słowa, które już istniały w mowie potocznej. Aczkolwiek najwidoczniej kapituła PWN, które to organizuje ten plebiscyt, stwierdziła, że nawet jeżeli to nie są super nowe słowa, dopiero co wymyślone, to jednak osoby z tej najmłodszej generacji, generacji alfa i późne zetki muszą ich używać wyjątkowo dużo. Być może jakaś moda na te słowa po prostu wróciła. Nie jestem pewien, czy w tym roku mam faworyta. 6-7 wydaje mi się mocnym kandydatem, bo to rzeczywiście taki bardzo świeży trend i śmieszny brainrotowy memik. Twin jest też fajnym określeniem na taką bliską osobę, taką bestii. Powiedzieliby ludzie z mojego pokolenia, nie aż tak młodzieżowi, ale o ostatecznym wyniku zadecydują internauci, także możecie oddawać swoje głosy na stronie PWN. Nie jest to hashtag reklama, ale w sumie spoko jest ta inicjatywa, fajnie, że ona się odbywa, także możecie dać znać, jak tam u was z młodzieżowością.
Mało młodzieżowa natomiast była na pewno odpowiedź Stanowskiego na film Konopa. W ostatnim odcinku bardzo szeroko omawialiśmy sobie tą aferę, włącznie z twitterowym statementem Stanowskiego, za którym w ślad pojawiło się bardzo obszerne wideo. Natomiast tutaj niestety trzeba dodać, że bardzo obszerne pod względem ilości minut, ale niekoniecznie w kontekście treści, jeżeli mowa o odpowiedź na zarzuty i poszczególne rzeczy, które u Konopa się pojawiły. Samo wideo niestety jest bardzo słabe i bardzo moim zdaniem pokazuje, jak Krzysiek Stanowski odpłynął w tych politycznych grach i jak bardzo w innym uniwersum aktualnie funkcjonuje, nieco odległym od tego YouTube'owego świata, z którego przecież mimo wszystko jako dziennikarz trochę się wywodzi. Tak, oczywiście zaczynał jako dziennikarz sportowy, ale swoimi programami na kanale sportowym, a także początkami kanału Zero bardzo pokazał, że dobrze rozumie internet. Dobrze to pokazał na przykład kręcąc wirale wokół Marcina Najmana, robiąc wszystkie te materiały o Natalii Janoszek, analizując różne występki szalonego reportera i wchodząc z nim w wymiany zdań. Wydawało się, że Stanowski bardzo dobrze kuma, co jest pięć, jeżeli chodzi o tego typu dramy i afery. I kiedy ktoś się migał od odpowiedzi albo tak kluczył i zamydlał ludziom obraz, to bezlitośnie to punktował. A gdy zarzuty pojawiały się wobec niego, to też bardzo dobrze radził sobie z odbijaniem ich. A tutaj coś poszło bardzo nie tak. To znaczy w tym filmie wrzuconym na YouTube słyszymy o tym, że Roman Giertych i w ogóle mainstreamowe media próbują go zniszczyć, że na kanał Zero to się odbywają jakieś ataki. Połączył tą sprawę Uncensor VPN i filmu Konopskiego z masą innych kompletnie niepowiązanych take'ów. I generalnie ciężko oprzeć się takiemu wrażeniu, że wyjął sobie takie najsłabsze z argumentów, które gdzieś tam się mogły pojawić i sobie je bezproblemowo poodbijał, nie odnosząc się za bardzo do clou całej tej sprawy, na co w sumie pewnie dużo osób liczyło, zakładając, że film będzie rozszerzeniem jego tweeta. I informuję o tym z przykrością, jako duży fan twórczości Stanowskiego, bowiem czekałem na jakieś ustosunkowanie się do tej całej roboty researchowej, którą Konop i jego ekipa wykonali, a czuję, że dostałem mydlenie oczu, głupią polityczną gadkę i 5 minut reklam na końcu. To jest spoko, jak twórca robiący jakieś treści do internetu jest nieco arogancki w swojej manierze, bo to się fajnie ogląda, ale myślę, że istnieją jakieś granice. Nie dziwi w związku z tym, że Konop, który odpowiedział Stanowskiemu na jego film, wypowiedział się o wiele ostrzej niż w swoim pierwszym materiale. Tutaj przypomnijmy bowiem, że w tym głównym filmie o Uncensor VPN Mikołaj wydawał się być bardzo ostrożny. Mówił, że on tu jest tylko takim młodszym kolegą, który zwraca uwagę, może Stanowski czegoś nie zauważył i widać było, że trochę bada grunt i stąpa bardzo ostrożnie. Natomiast w obliczu tego, co Stanowski wrzucił, no to Konop się już w język nie gryzł.
Punkt Stanowski zaczyna fragmentem. Cała ta sytuacja jest w oczywisty sposób prowadzona w taki sposób, aby zaszkodzić kanałowi Zero. Równie dobrze w taki sposób można powiedzieć o tej całej bollywoodzkiej telenoweli z panią Janoszek.
W miarę ciekawym wątkiem jest w tym wszystkim temat tytułu filmu Konopskiego, bowiem Stanowski w twicie zwrócił uwagę, że jeden z tytułów był za mocny, a na samym swoim filmie podziękował Konopskiemu, że tytuł zmienił, zaznaczając, że no może i troszkę Późno, ale lepiej późno niż wcale. Na co Konopski odpowiedział, że wcale tytułu nie zmienił, tylko robił testy AB i ten, który Stanowski wskazał jako niefajny, no to po prostu przegrał. Tutaj być może warto tę mechanikę co po niektórym rozjaśnić, bo jak sobie zaglądam od czasu do czasu w komentarze, to widzę, że nie wszyscy wiedzą, że od jakiegoś czasu duże kanały YouTube'owe dostały do swojego arsenału możliwość zorganizowania tak zwanych testów AB. To znaczy twórca z dostępem do takiej opcji może wrzucić trzy różne miniatury, powiązać je z trzema różnymi tytułami. YouTube będzie naprzemiennie wyświetlał ludziom różne tytuły i różne miniatury, a następnie przyklepie na materiale ten wariant, który ludzie klikają najczęściej i który powoduje, że najdłużej oglądają film, w który klikną. Tak to wygląda przykładowo u mnie na kanale. Warto mieć tego świadomość, bo czasami czytam komentarze, że zmieniłem jakąś miniaturkę albo jakiś tytuł, bo się obsrałem, ale ziomek, który pisze ten komentarz, nie wie, że YouTube mu po prostu wyświetlił coś innego, bo testuje, co się najlepiej klika. Warto mieć tego świadomość. Wracając natomiast do tematu, póki co ze strony Stanowskiego jest już cisza, dalej Konopowi nie odpowiadał i z mojej strony spodziewam się, że raczej tak już zostanie. A szkoda, bo mam wrażenie, że o ile Stanowski cementuje sobie bardzo mocno pewną taką zaangażowaną część swojej widowni, zapatrzoną w niego i w tą jego misję, którą on próbuje im sprzedać, to mimo wszystko swoim podejściem pokazał też faka innej części społeczności, która myślę, że lubiła jego materiały i była w stanie przymknąć oko na tą jego arogancję i bezczelność, bo czuli oni, że mimo wszystko Stanowski w całej tej otoczce był po prostu fair. A tutaj wyszło średnio. Zdaniem wielu średnio wyszedł też beef pomiędzy Fagatą a Young Leosią. No i moim zdaniem też. Cała spina między paniami zaczęła się już dłuższy czas temu, bowiem nie wiem, czy wiecie, ale Fagata i Young Leosia nagrały kiedyś ze sobą numer.
Koło za kołem, jak w hula hopie. Świat się kręci wokół kobiet tak jak pole dance.
Ale potem Leosia stwierdziła, że jednak go nie wypuści. No i tutaj odnośnie powodów tego były różne spekulacje. Niektórzy mówili, że Leosia stwierdziła, no, że może jednak numer z Fagatą to nie jest taki najlepszy pomysł wizerunkowo i że średnio to może dla niej zadziałać. Z drugiej strony pojawiały się jakieś prywatne wątki związane z tym, że Kacper Błoński stał się partnerem Young Leosi i niektórzy sugerowali, że może Kacper tutaj ingeruje i zdecydował się on publikację takiego numeru zablokować. Niezależnie od tego, co się tam wydarzyło, to cała ta sytuacja stała się początkiem do niechęci między tymi paniami. No i od tego momentu zaczęły się one zaczepiać w różnych numerach pojedynczymi wersami. W lipcu na Sun Festiwalu Leosia grała nawet jakiś nieopublikowany do tej pory numer, w którym to sporo wersów ewidentnie miało strzelać w Fagatę.
Nie będę broke, no to dalej mam talent. Piszę innym wersy, a nie za tekst robię Chcę się disować, dla mnie p***ne tylko strach tak siedzi w studiu z tobą jak za karę.
A po tym, jak w jednym z programów na kanale Zero Leokadia wypowiedziała się na temat Agaty Funk, że no nie jest to w sumie raperka i to dlatego ten wspólny kawałek nie został opublikowany.
Dlaczego numer z Fagatą nie wyszedł?
No bo ona nie jest raperką.
To się zaczęło na dobre, Fagata odpowiedziała diss trackiem i potem panie zaczęły wymieniać się uprzejmościami, robiąc to jak przystało na rasowych MC. Nie no dobra, nie. Nie obrażając rasowych MC. Zaczęły rapować, śpiewać, nawijać. A w całym tym potoku słów głodna publika próbowała znaleźć jakieś ciekawsze punche. Tych jednak okazało się, że jest jak na lekarstwo, a najwięcej czasu antenowego w tej całej swojej kłótni dziewczyny poświęciły Kacprowi Błońskiemu. Chodzi oczywiście o to, że influencer swego czasu z Fagatą miał się spotykać po prostu na seks, czym nie omieszkał się w internecie pochwalić, na co Fagata odpowiedziała, że nie ma się czym chwalić, bo trwało to dość krótko i długość tego zbliżenia można było raczej liczyć w sekundach niż w minutach. Także to jest najmocniejszy i najbardziej kontrowersyjny wątek z tego szalonego bifu. Fagata oprócz tego wyciąga Leosi, że ta kiedyś prowadziła bardzo melanżowy tryb życia i zażywała różne narkotyki, a Leosia, punktując Fagatę, punktuje fakt, że Agata zarabia sporo pieniędzy na niebieskiej platformie. I powiedziałbym, że to tyle, ale w najnowszym diss tracku od Leosi pojawił się pierwszy mocniejszy pocisk, bo Leokadia nawiązała tam do afery Pandora Gate, cisnąc Fagatę, że ta, cytuję, się z PDF-em. W odpowiedzi na ten utwór Fagata poinformowała na swoim kanale nadawczym, że już nie będzie na niego odpowiadać, bo jej zdaniem jest to piosenka zbyt słaba.
Dziękuję za wypuszczenie takiego gówna. Dziękuję serio, bo mi się nie chciało już trzeci raz odpowiadać. A na soundtrack z Króla Lwa nie będę odpowiadać.
Aczkolwiek cała ta ciekawa drama dla bezrobotnych będzie miała najpewniej swoją kontynuację, bo Kacper Błoński w instagramowym filmiku zapowiedział, że 21 listopada dorzuci 3 grosze od siebie. Całe wideo, które zamieścił, jest poświęcone Fagacie, oczywiście w bardzo niemiłych słowach, i zapewne przyłączy się on do tej wesołej karuzeli, publikując również i swój numer.
Myślisz, że mi dopierdolisz, bo będziesz śpiewać, że za szybko skończyłem? Zdarza się. Nie jest mi wstyd. Wstyd byłoby mi, gdybym sprzedawał swoje ciało w internecie za pieniądze. Wstyd byłoby mi, gdybym ranił swoją rodzinę, wiedząc o tym, że ranię i kontynuując to.
No i takie to o, jakbym miał jako Gimpson, najlepszy raper w Polsce, lepszy niż 3/4 raperów, wskazać zwycięzcę tego szalonego bifu, to chyba bym wskazał na Leosię, która mimo wszystko ma fajniejsze flow, lepiej to brzmi, teksty są składniej napisane i są tam w ogóle jakiekolwiek punche inne niż wyzywanie się od k***i szmat. Więcej ma w tym luzu i nawet bawi się trochę koncepcją, co widzimy w tym ostatnim teledysku, chociaż jak na diss track to mało jest to agresywne, co ona wrzuca. Ale chyba i tak 1-0, powiedzmy, może 0,2 do 0, coś takiego. No, Chyba tak. No, kurwa, nawet nie ma co o tym powiedzieć za bardzo. Dobrze, że Kacper Błoński wrzuca ten diss track 21, bo może Fagata mu odpowie i jeszcze jakieś brudy na niego wyciągnie fajne i ciekawe, a one się przydadzą, bo już 10 stycznia w katowickim Spodku odbędzie się mój roast. Roast Gimpera o podtytule Sąd Ostateczny, a jednym z uczestników, świadków wezwanych na tę wesołą rozprawę, będzie m.in. wspomniany Kacper Błoński. Oprócz tego Mateusz Socha, Wojtek Gola, Adam Van Bendler, Daniel Midas, Kasix, Łatwogenki, wiele innych bardzo ciekawych osób.
Widzowie, zostałem zaproszony do wzięcia udziału. Chcecie, żebym pojechał tam do tego spotka i nawrzucał mu, że jest, nie wiem, kukoldem i tak dalej?
Bilety na wydarzenie sprzedają się całkiem szybko, więc radzę się spieszyć z zakupem. Link znajdziecie w opisie, gorąco zapraszam, bo skład mamy bardzo mocny i będzie bardzo ciekawie. Polecam. Nie polecam natomiast włamywać się do ludzi do domów. A przy okazji też, jak już to musicie robić, chociaż no nie radzę, to kiepski pomysł. Są lepsze sposoby, żeby zarabiać pieniądze. Możecie zostać influencerami na TikToku, no ale jak już musicie się do kogoś włamywać, bo naprawdę nie macie lepszego pomysłu, to się chociaż nie wywracajcie, <laughs> jak to robicie, bo może być przypał. A jak już się do kogoś włamujecie i już naprawdę musicie się wywrócić, to przynajmniej nie zróbcie tego pod domem Skolima, który może was wstawić na Insta Stories, na swój profil, gdzie ma dużo bardzo followersów. Cała sytuacja jest dosyć ciekawa, słuchajcie, bo w miniony niedzielny wieczór około godziny 19 w jednej z miejscowości gminy Siennica pod Mińskiem Mazowieckim doszło do, i tutaj rzeczywiście, słuchajcie, żarty na bok, niebezpiecznego incydentu mimo wszystko. Ja sobie trochę pośmieszkowałem, ale sprawa jest poważna. Co by nie mówić, trzech przestępców wdarło się na posesję Skolima i próbowało okraść jego dom. Sprawa została już zgłoszona na policję. Dowiedzieliśmy się o tym m.in. dlatego, że artysta poinformował na swoim Instastories, że szuka rabusiów i całe szczęście miał on monitoring, wszystko nagrały kamery, a ponadto włamywacze okazali się dość nieudolni. Jak widzimy na nagraniach, które Skolim wstawił na swoje stories, na jego posesji pojawiło się trzech zamaskowanych mężczyzn. Twierdzi on, że przy pomocy śrubokręta próbowali wyłamać zamek, w domyśle oczywiście, by wejść do domu i ukraść jakieś cenne rzeczy. Natomiast nie udało im się to, mimo że bardzo, bardzo próbowali, a jak cała akcja się już przedłużała, to się chłopaki zestresowali i zaczęli spieprzać. Na tyle mało sprawnie, że jeden z nich się przewrócił podczas tej ucieczki i <laughs> wygląda to dość komicznie. A Skolim napisał tak. Tych trzech przygłupów próbowało mnie dziś okraść. Jeden z bandytów wywalił się na tarasie, godzina 19, gmina Siennica. Odjechali starym białym Audi. Bracia i siostry, znajdźmy tych, którzy bandycko wyciągają ręce po nasze dobro. Powiat miński i cała Polska udostępniamy. Policja Mińsk Mazowiecki, liczę na was. Napisał Skolim, a potem kontynuował update'y w tej sprawie. Ktoś go poinformował o potencjalnych numerach rejestracyjnych samochodu. Zostało wskazane, że to Audi mogło być raczej granatowe, A4 lub A6. Jako inny z potencjalnych samochodów sprawców została wskazana Skoda Superb. Do tego sporo nagrań z monitoringu z przyzumowanym jednym z włamywaczy. I w ogóle to, ej, zajebista kamera, bardzo dobrze widać tego ziomka, to znaczy pomimo kominiarki dość dobrze można zobaczyć kształt twarzy i jeżeli wierzyć temu, co Skolim informuje, to już ziomka prawie namierzył. Facet ponoć w panice zaczął kasować swoje zdjęcia z Facebooka, żeby trudniej go było namierzyć, także jeżeli znacie tego mężczyznę i możecie pomóc mojemu ukochanemu artyście, którego kocham nad życie i wcale nie mówię o nim przy każdej okazji, bo bardzo mi się marzy, żeby zagrał na moim weselu, to pomóżcie i napiszcie do Skolima i namierzmy tych patałachów, żeby ich zamknąć do kicia, tam gdzie ich miejsce. Natomiast jak tak się zastanawiam nad tą sytuacją, to ona jest strasznie kuriozalna. To wygląda, jakby oni w ogóle nie sprawdzili, do kogo należy ten dom. Nie sprawdzili, czy tam jest jakiś monitoring. Te swoje twarze to też tak no, mogli lepiej trochę zasłonić. W ogóle byli nieprzygotowani, żeby tą chatę opierdolić. Nawet nic nie ukradli. Jeszcze się wywalili przy ucieczce i teraz najpewniej zostaną złapani, jeszcze dostaną wciry. A jak ich lokalni fani Skolima znajdą przed policją, to jeszcze może stracą zęby. No nie był to fartowny dzień dla głupich złodziejaszków. Bądźcie dobrymi ludźmi, słuchajcie, to was nie będzie taka karma dopadać. Jak chcecie być dobrymi ludźmi i chcecie być dobrze poinformowani, to subskrybujcie też kanał, żeby nie przegapić tego, co dzieje się w internecie. A póki co dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.